Zabieramy Was dzisiaj do Doliny Triglavskich Jezior. To jest taka perełka, to jest nasza weekendowa wycieczka z noclegiem w Winter Roomie, bo jest już po 30 września, więc większość schronisk w Słowenii jest już zamknięta, ale otwarte są właśnie Winter Roomy. Więc zaraz Wam pokażemy, jak wygląda takie zimowie po sezonie darmowe, jakie to są warunki. Nie jest w piwnicy, tylko jako oddzielny domek. No i ten domek jest taki, że mamy dwa podwójne łóżeczka. Ma sobie stoliczek, proszę. I ma okienko. Sprawdźmy więc, co kryje tutejszy Winter Room. Jakie tu są luksusy! Ło, patrzcie. Przepięknie tu jest.